Powtarzam, że ja nikomu drogi nie, nie zamykam. Ja staram się wybierać wszystko, co, co, co by mi pomogło, co jest najlepsze na dzień dzisiejszy. I e, <clears throat> to, że niektórzy piłkarze, e, nie wiem, no w tej chwili nie są powoływani, to nie znaczy, że, że oni już nigdy nie, nie, nie mają szans do tej reprezentacji wrócić. E, już to kilka razy na, na konferencjach powtarzałem, że najgłupszy trener jak się obraża na piłkarza, że nawet taki, który, który ubliży trenerowi, to wszystko musi trener przełknąć i znów go przytulić, bo jak jest dobrym piłkarzem, to się go powołuje. E, <clears throat> wiadomo, jakie, jakie sytuacje teraz mamy, że nie rodzą się te, ci piłkarze tak jak w latach siedemdziesiątych, sześćdziesiątych czy, czy później, jak grzyby, tylko trzeba naprawdę ze świecą w ręku jeździć po tych stadionach i wybrać coś.
Być doprowadzenie kadry do jakiegoś no, cyrkusu.
Czy Bo Borus takiej szansy nie, do, nie dostanie? Podobne przewinienie powiedzmy.
E, ja myślę, że ci, co czasami odsiadują w więzieniu, jak kilka razy popełnili ten sam błąd, to jest srogi, nie?
Recydywa.
No recydywa już nie chcę mówić.
Nie można go zwolnić. Trzeba go po prostu wypierdolić dyscyplinarnie.
Jeszcze zapragniesz Boruca w swojej kadrze, prostaku.